Witajcie. No dawno mnie trochę nie było, ale musicie mi to wybaczyć i obiecuję, że nadrobimy ten stracony czas. I też proszę Was o przysyłanie jakichś sugestii odnośnie tematów filmów. No i dzisiaj, słuchajcie, mamy taki temat, który zasugerowała jedna z pań subskrybujących kanał. Co on, ona czuje do żony i męża, tak? Czyli o czym Wam mówią, jakie Wam obietnice składają, a też co obiecują, a być może nie obiecują, tak, swoim partnerkom, z którymi są w formalnych związkach. I do wyboru macie trzy grupy. Jedna z nitką pomarańczową, żółtą, czerwoną. Także wybierajcie i zaczynamy. Witam wszystkich, którzy wybrali pierwszą grupę. Zaczniemy może sobie od lewej strony. To są uczucia, które partner, partnerka żywią do Was. Słuchajcie, ja to widzę tak, że osoba, o której myślicie, pomimo tego, że może Was zapewniać, że wszystko jest ok, że jesteście dla niej najważniejsi, najważniejsze, tak? Ale po cichu już w tym momencie sobie szuka jakiejś furtki, tak? Wyjścia właśnie z tej sytuacji, bo uważa, że już doszliście do takiego etapu, no przynajmniej w mniemaniu tej osoby, że dostała już od Was wszystko, co mogła dostać, a może i Wy też za bardzo ją idealizujecie i liczycie na coś więcej. Na przykład, że stworzycie kochającą się rodzinę, tak? Że marzy Wam się tutaj mm, z nią, jak to się mówi, mały domek z białym płotkiem, psem, biegającymi dziećmi. Jednak słuchajcie, tutaj w tej relacji już nadchodzi taki czas, gdzie te wszystkie fikcje i jakieś nierealne wyobrażenia o tej osobie, o tej relacji się rozwieją. I to będzie czas, w którym Wy właśnie pozostaniecie pozbawieni złudzeń. Słuchajcie, i tutaj niestety, no, ta relacja Wam przyniesie więcej jakichś negatywnych przeżyć niż tych pozytywnych, więc myślę, że teraz właśnie to będzie taki najlepszy moment na wyrwanie się, tak, przynajmniej dla Was, z toksycznego związku, aby po prostu nie zaznać jakiegoś większego rozczarowania miłosnego, które też w przyszłości może Wam, prawda, przeszkodzić w stworzeniu czegoś fajnego z innymi ludźmi, tak, bo wiadomo, że po takich przeżyciach u nas właśnie y, pozostają y, takie myśli, taki, które przekładamy na innych, na zasadzie, że jeżeli on czy tam ona mnie oszukała, to być może inni partnerzy, których czy partnerki, których spotkam, też po prostu będą się w ten sam sposób zachowywać. No i to też jest, słuchajcie, bardzo błędne, bo w tym momencie naprawdę możecie skrzywdzić całkiem porządnych y, ludzi. Y, no na pewno, słuchajcie, ta relacja będzie trwała tak długo, jak będziecie długo sobie na to pozwalać, tak? Choć finał właśnie może być taki, że prędzej czy później mm, ta osoba od Was i tak odejdzie. Ale przynajmniej tutaj na razie on, czy tam ona zostanie, tak? Będą kalkulować, czy to im się w ogóle opłaca, yy, czy nie. I będzie wyczekiwać na odpowiedni moment, aż właśnie na horyzoncie yy, pojawi się coś nowego, tak? Coś nowego. I tutaj też yy, Wy możecie przeczuwać, tak, że szykują się takie zmiany, że szykuje się być może zerwanie, a pomimo wszystko on, tak jakby, czy ona swoim zachowaniem będą Was utwierdzać, że nie, wcale tak nie jest i ba, oprócz tego będą jeszcze od Was wymagać jakiejś lojalności. Także mm, tutaj, jeżeli chcecie stworzyć coś naprawdę poważnego, to no niestety nie w tym y, przypadku. No chyba że tutaj chcecie tkwić w jakiejś relacji, która będzie oparta tylko i wyłącznie, prawda, na jakichś doznaniach cielesnych, na jakimś romansie, no to proszę bardzo, jak najbardziej. Jeżeli zdecydujecie się zostać, to po prostu tutaj nadal ta osoba będzie was okłamywała, będzie przed wami ukrywała jakieś rzeczy, po prostu no, będzie wam fundowała takie życie w jakimś kłamstwie, w jakiejś ułudzie. Dobra, co do żony czuję? No tutaj, słuchajcie, wychodzi na to, że tak naprawdę on z tą żoną jest szczęśliwy, że oni miło spędzają czas w swoim towarzystwie. Jeżeli jest to małżeństwo bezdzietne, to starają się o potomka, albo nawet jego żona aktualnie teraz jest w ciąży. Owszem, oczywiście tutaj jak każda para mają jakieś tam swoje wzloty i upadki i dochodzi między nimi do ostrej wymiany zdań i być może też często ich przytłaczają te takie rodzinne obowiązki, ale zawsze się godzą, bo po prostu między nimi jest taka chęć do właśnie porozumienia, do zgody między nimi.
Tutaj też mogą planować jakiś wspólny wyjazd, żeby właśnie więcej czasu spędzić ze sobą, ponieważ powiedzmy codziennie żyją tak w ciągłym pośpiechu, mają dużo obowiązków. I właśnie ten nadmiar obowiązków, mam wrażenie, że właśnie może prowadzić do jakiejś niezgody między nimi. I tutaj jedno z nich może czuć się pokrzywdzone, ponieważ uważa, że w jakiś sposób zostało zmuszone do podporządkowania się dla dobra rodziny. I też jedna ze stron, podejrzewam, że pan uważa, że w ich związku już po prostu wszystko zostało osiągnięte, tak? Radość, szczęście i po prostu tutaj mu brakuje jakichś dalszych wyzwań, tak? Więc czuje stagnację i nudę i bo może stąd właśnie się bierze jego zainteresowanie innymi osobami. Yy, I yy, co jeszcze? Yy, I te właśnie inne osoby, czyli w tym przypadku wy, na pewno zapewniają mu inne emocje, tak, niż ma w małżeństwie. I to są po prostu inne emocje od tych, które są serwowane mu przez żonę, że tak się wyrażę. No i co? Na pewno obydwoje dbają w tym związku o jakieś sprawy finansowe. Owszem, mogą też rozmawiać nad jakąś budową domu, czy zrobieniem jakichś inwestycji na przyszłość. Także słuchajcie, no tutaj przykro mi, ale ja nie widzę kart mówiących o tym, że on do Was nie wiadomo co czuje i jest w stanie po prostu poświęcić swoje małżeństwo do tego, żeby być z Wami. No po prostu ta osoba oszukuje i Was, i swoją żonę, czy swojego męża. Pozdrawiam. Witam grupę numer dwa. Tutaj mam wrażenie, że wasze uczucia zmieniają się jak w kalejdoskopie, tak? Ten wasz partner jest raczej taką osobą nieprzewidywalną. Raz was kocha, raz was nienawidzi. Być może często się rozstajecie i często do siebie wracacie. Wydaje mi się, że to mogło też być coś takiego, że jak się spotkaliście, to po prostu było tak jakby, nie wiem, rażenie piorunem. I to mogło być nawet takie silne zauroczenie, czy jak to mówią, no może miłość od pierwszego wejrzenia nie, ale na pewno coś was w sobie pociągało, tak?
Yy, I tutaj yy, on może wam mówić, tak, że się w was zakochał, że jesteście dla niego jakimś darem z niebios, ale że powiedzmy tak od razu on nie odejdzie od żony, bo on potrzebuje czasu, żeby ją na to przygotować, tak, żeby to wszystko jakoś sobie poukładać, żeby ona do tego powiedzmy się przyzwyczaiła. No i właśnie na tym polu między wami może dochodzić do jakiejś ostrej wymiany zdań i do właśnie wielu kłótni. On oczywiście, żeby was udobruchać, czy ona, może przedstawiać jakieś, snuć, przepraszam, jakieś plany, tak, na przyszłość, yy, obiecywać złote góry, właśnie, że się rozstanie z żoną, że będziecie szczęśliwym związkiem i tak dalej, ale niestety, słuchajcie, to ze strony tej osoby wcale nie jest szczere, tak, i ta osoba nie jest uczciwa wobec was. No i tak naprawdę on czy ona wcale nie mają y, zamiaru odcinać się czy odchodzić od swoich obecnych y, partnerów. Y, I to, słuchajcie, moim zdaniem jest taki właśnie typ osoby, która owszem, jest bardzo jakaś zmysłowa, jest bardzo ognista. Y, na pewno z tą osobą się nie nudzicie, ale niestety jest to osoba, która posiada tendencję do flirtów. On czy ona potrafi się uśmiechnąć do tej, do tamtej, z tym porozmawiać, z tamtym porozmawiać. No i po prostu yy, no, no, żyje chwilą, tak? Jeżeli będzie miała, czy będzie miał tylko okazję do jakiegoś flirtu, to on czy ona na pewno na to wykorzystają. Yy, jest to też moim zdaniem typ osoby, yy, która często zmienia zdanie, tak? I mm, tak naprawdę wy nie wiecie, tak? Co się stanie za godzinę, co się stanie jutro, co się stanie za tydzień. Bo po prostu jest to osoba nieprzewidywalna. Jeżeli będziecie chcieli zostać z tą osobą, tak? Pomiędzy, pomimo tych wszystkich burz, tak? Tych nieporozumień, to się musicie zastanowić i tutaj dokonać podsumowania tego, co dotychczas zdarzyło się w tej relacji, tak? Czy jednak lepiej pozostać, czy się po prostu rozstać. No tak czy owak, słuchajcie, ta karta karmy, tak, mówi wam o tym, czy karta sądu w innych taliach, mówi wam o tym, że mm, zbliża się jakiś moment przełomowy w waszym życiu, tak, że nagle zostajecie pozbawieni jakichś iluzji, tak, widzicie sprawy takimi, jakimi dokładnie te sprawy są. Tutaj wszystkie kłamstwa wychodzą na jaw. Po prostu spojrzycie na tą drugą osobę i będziecie potrafili ją ocenić. Będziecie potrafili ocenić jej dotychczasowe zachowanie.
Karta ta mówi Wam, że jeżeli zostaniecie w tej relacji, to no nie będzie kolorowo, przepraszam, trzeba będzie się rozliczyć z wielu rzeczy, które, jak mówiłam wcześniej, wyjdą, tak, na jaw. Ale na pewno, słuchajcie, ta relacja była dla Was karmiczna. Ona miała Was czegoś nauczyć. A jeszcze, słuchajcie, żeby Was podnieść na duchu, to ta karta nam mówi, że jeżeli wyjdziecie z tej relacji, to idą dla Was zmiany i to są zmiany na lepsze i to po prostu nie w tej relacji, ale w jakiejś zupełnie nowej relacji. I tutaj trzeba po prostu zawierzyć górze i jej zaufać, bo ona już ma dla Was gotowy plan. Dobra, przechodzimy teraz do uczuć, jakie żywi do żony. Mm. Więc tutaj, słuchajcie, no po raz drugi wypada nam mm, rycerz buław, tak? Więc po prostu, no to na pewno jest osoba, która ma skłonności do romansów i właśnie będzie y, wtedy, kiedy będzie mieć okazję, to będzie z tego korzystać. I w tym, w ten sam sposób, widzicie, podchodzi i do Was, i w ten sam sposób podchodzi do swojej żony. Działa bez zastanowienia, instynktownie i jak już, powiedzmy sobie, kogoś upatrzy, tak, to za wszelką cenę dąży do tego, żeby zdobyć, jak to się mówi, obiekt swoich westchnień. I tutaj jego żona ma wrażenie, mam wrażenie takie, że ona wie o tych zapędach męża, czy jeżeli to jest żona, tak, o zapędach męża, jeżeli to jest mąż, to o zapędach żony. I właśnie takim upodobaniu do tej płci przeciwnej. Ale jakoś to po prostu dzielnie znosi, choć myślę, że pewnie jako rozsądna kobieta mogła myśleć o rozwodzie. No z kolei ten partner czy partnerka swoich partnerów próbuje uspokajać, tak, różnymi obietnicami, no ale na pewno też w stosunku do nich nie są szczerzy. Choć podejrzewam, że ten temat w ich związku był właśnie niejednokrotnie poruszany. Ale na pewno razem planują co? Jakieś zabezpieczenie materialne na przyszłość. Siebie lub jeżeli mają dzieci, to po prostu robią to z myślą o nich. Mogą też wspólnie planować budowę jakiegoś domu, jakiejś nieruchomości, zakup. No i tutaj, słuchajcie, jedna ze stron na pewno jest z drugą ze względów finansowych. I być może dlatego, że znaczy pomimo tych kłótni, które między sobą nimi i tych różnych spięć, oni nadal będą trwać w tej relacji.
On będzie jej deklarował miłość i wierność, prawda, a swoje tak czy siak będzie robił na boku, a ona po prostu będzie przy nim trwała, pomimo tego, że prawdopodobnie będzie sobie zdawała sprawę i przeczuwała, ale tutaj to będzie relacja, gdzie oni no, zostaną razem właśnie ze względu na sprawy finansowe albo chociażby dzieci, jeżeli posiadają. Pozdrawiam. I witam grupę numer trzy. No słuchajcie, tutaj sytuacja no, wygląda zupełnie inaczej niż w dwóch poprzednich czytania, czytaniach. I tak, jego uczucia do Was. Więc on uważa, czy ona, że Wasza obecność w ich życiu jest po prostu darem. Na pewno wnosicie do ich życia coś bardzo ważnego. Może to być miłość, albo to może być też jakaś inna cenna nauka. Oni też mogą Was podpytywać, tak, co do nich czujecie, bo po prostu obawiają się, że w Waszym życiu może pojawić się ktoś nowy, kto po prostu spowoduje, że ta relacja zostanie zakończona. Być może już były, tak, jakieś rozmowy z Waszej strony na zasadzie, jeżeli powiedzmy, nie wiem, nie zdecydujesz się, kogo wybierasz, to ja odchodzę, tak? I oni się po prostu boją tego, ponieważ tutaj myślę, że właśnie ta relacja między wami, tak jak mówiłam wcześniej, czy nie, nie mówiłam chyba tego, ale miałam zamiar powiedzieć, więc ta relacja po prostu, w tej relacji zmienia się wszystko tak jak w kalejdoskopie. Słuchajcie, no ten wasz partner czy partnerka na pewno coś do was czują. Tylko oni jeszcze do końca tak nie potrafią się określić albo wam po prostu jeszcze tego nie powiedzieli, bo być może właśnie dopiero to powstaje w myślach, tak? Jak wam to powiedzieć, jak z wami przeprowadzić tą rozmowę. Słuchajcie, na pewno w tej relacji y, jest namiętność. Y, I, ale właśnie czasami te uczucia do was go przytłaczają, tak? Przez to też czuje się taki pozbawiony energii, bo tutaj widzę, że coś mogło się takiego wydarzyć między wami, za co jedna ze stron obwinia drugą, tak? I czuje do niej jakiś żal, jakąś, nie wiem, urazę. Ale na pewno ten partner czy partnerka postrzegają was jako osobę, która nawet gdy powiedzmy jest sama, tak? To potrafi się cieszyć życiem, potrafi się cieszyć wszystkim, co ją spotka. No i też wie, że przez to właśnie przyciąga do swojego życia jak magnes innych partnerów, partnerki.
Być może powiedział Wam kiedyś właśnie w rozmowie, że dlatego mu się podobacie, tak? Bo nie jesteście jacyś, nie wiem, zdesperowani, nie jesteście jakimiś smutnymi, narzekającymi ludźmi. I co? No na pewno chce z Wami budować jakąś trwałą relację, tak? I ta relacja na pewno nie będzie jakimś przelotnym romansem. I on tego na razie, tak jak mówiłam, może Wam nie powiedzieć, ale na pewno może Wam okazywać, co czuje, tak? Przez jakieś gesty miłe, przez jakieś zachowania. No ja myślę, że czasem to jest lepsze, tak? Bo jak to się mówi, że powiedzieć można wszystko, a po prostu zachowanie nam pokazuje tak naprawdę, co ktoś do nas czuje. I co jeszcze? No jesteście dla niego na pewno bardzo atrakcyjnymi osobami i atrakcyjnymi zarówno pod względem fizycznym, jak i psychicznym, tak? No i właśnie tu wychodzi karta cesarzowa, cesarzowej, która mówi o, to jest myślę teraz do kobiet skierowane, że jesteście dla niego taką cesarzową, na którą właśnie wszyscy spoglądają z podziwiem, tak? I na pewno osobą, która to już zna po prostu swoją wartość i niczego nie będzie robiła na siłę, tak? Tylko spokojnie właśnie będzie poddawała się zmianom, które zachodzą w jej życiu. No i na pewno w jednym i drugim przypadku, jeżeli chodzi o kobiety i mężczyzn, to on czy ona was postrzegają jako taką właśnie, jako życiowych o, partnerów. I słuchajcie, tutaj ta relacja moim zdaniem ma rację bytu. Na pewno w tej relacji, jeżeli ze sobą zostaniecie, to będzie bardzo silne pożądanie. Jeżeli byście się zapytali w tym momencie, czy podobacie mu się w sensie fizycznym, czy jej, to na pewno w stu procentach tak. Na pewno wasza obecność w ich życiu będzie dla nich inspiracją, tak? Będzie ich stymulować do jakiegoś właśnie rozwoju, do działania. I na pewno tutaj będzie, słuchajcie, wielka namiętność, a wraz z nią jakieś zaangażowanie i dążenie do porozumienia, albo, ale też mogą być przy tym jakieś właśnie częste awantury. No, na pewno mogę Was zapewnić w jednej kwestii, że temperatura tego związku, tej relacji będzie naprawdę wysoka. Dobrze, jeżeli chodzi o uczucia do żony. No to słuchajcie, tutaj bym powiedziała, że tak naprawdę ten związek formalnie nie istnieje. Tam po prostu między nimi wydarzyło się tyle złych rzeczy, że już po prostu nie ma czego ratować. Być może wcześniej zdradziła go żona, mogło tak być. I ta wiadomość właśnie o zdradzie doszła, która doszła do jednej ze stron, po prostu przekreśliła już wszystko.
Owszem, no pozabijać się tam nie pozabijali, ale na pewno już odpuścili tą relację, tak? Tu były też między nimi, słuchajcie, jakieś toksyczne uczucia. I być może tu było jakieś uzależnienie od partnera, być może też było jakieś uzależnienie właśnie od seksu, alkoholu, tak? Tutaj też występował w tym związku jakiś strach, jakieś zniechęcenie. Być może, <coughs> przepraszam, jedna ze stron była z drugą właśnie tylko ze względu na seks. No na pewno, słuchajcie, to był związek jakiś karmiczny, który tak, który jednak prędzej czy później musi zostać zakończony i po prostu on nie ma racji bytu. Tutaj mogą jeszcze padać jakieś deklaracje miłości, tak, od jednej ze stron, ale te deklaracje nie są szczere i one y, służą przede wszystkim manipulacji, tak? Że tutaj po prostu ktoś by chciał zostać z kimś drugim za wszelką cenę, bo po prostu ma w tym jakieś swoje korzyści. I na pewno tutaj jedna ze stron może mieć wielu partnerów naraz. No i słuchajcie, karta podsumowująca mówi nam o tym, że ta relacja może trwać jakiś czas, ale na pewno nie przetrwa, bo nie ma w niej zaufania, jest tutaj manipulacja, zdrada, oszustwa różne, przez co właśnie ci partnerzy się od siebie odsunęli i prędzej czy później się rozstaną. Pozdrawiam.